Dzień dobry, witam Was, drogie dzieci, na kolejnej naszej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się zamianą ułamków zwykłych na dziesiętne, ale na początku też zrobimy sobie taką małą powtórkę tego, o czym już mówiliśmy jakiś czas temu. A mianowicie, czy pamiętacie takie trzy działania, o których mówiliśmy kiedyś na lekcji? 2 razy 5 równa się 10, 4 razy 25 równa się 100 i 8 razy 125 równa się 1000. Do czego one służą? Pewnie przypominacie sobie, że używaliśmy ich wtedy, kiedy mieliśmy zamienić ułamki zwykłe na ułamki dziesiętne. W jaki sposób z tego korzystaliśmy? Jeśli chciałbym zamienić ułamek 4 piąte na ułamek dziesiętny, spoglądam na mianownik. W mianowniku mam piątkę, a zatem piątka łączy się z dwójką w tych naszych działaniach. To oznacza, że ten ułamek muszę rozszerzyć przez 2. Na ten ułamek rozszerzam przez 2. 4 razy 2 to 8, 5 razy 2 to 10, czyli otrzymuję ułamek 8 dziesiątych. 8 dziesiątych oczywiście zapisujemy w takiej formie, że jest to 0,8. 3 25. 25 jest w mianowniku. Widzimy, że 25 łączy się z czwórką. To oznacza, że ten ułamek rozszerzymy przez 4. 3 razy 4 to 12. 25 razy 4, jak widzimy, to 100, czyli otrzymamy 12 setnych. No i to w formie zapisu dziesiętnego to 0,12. Jeszcze jeden przykład. 8 125. W mianowniku mamy 125. 125 łączy się z ósemką, więc rozszerzamy ten ułamek przez 8. 8 razy 8 64. 125 razy 8 to 1000, czyli w formie zapisu dziesiętnego to 0,064. Chciałem Wam pokazać dzisiaj jeszcze inny sposób, jak możemy zamienić ułamek zwykły na dziesiętny. Ułamek zwykły 3 czwarte to tak naprawdę dzielenie. 3 dzielone przez 4. Zapisałem to za pomocą dzielenia pisemnego w taki trochę dziwny sposób. Widzimy, że jest duża odległość między trójką a czwórką. Zaraz zobaczycie dlaczego. Jeżeli chciałbym rozpocząć to dzielenie, ile czwórek zmieści się w trójce? No oczywiście żadna, czyli 0.
Właśnie. I mogę teraz, przypominam, w ułamku dziesiętnym dopisać za tę trójką, za liczbą naturalną, całkowitą, przecinek, a potem tyle zer, ile tylko chcę. Jeżeli dopisałem jedno zero, znowu mogę zadać pytanie, ile czwórek zmieści się w trzydziestce. No oczywiście 7, dlatego wpisuję 7. 7 razy 4 to 28. Odejmuję i to jest 2. I znowu przydałoby mi się kolejne 0, po to, żebym mógł dalej wykonywać działania. Więc dopisuję 0, to 0 spada na dół, powstała dwudziestka. Ile czwórek w dwudziestce? No oczywiście 5. 5 razy 4 to 20 i bez reszty, czyli mogę powiedzieć, że 3 czwarte to inaczej 75 setnych, czyli 0,75. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest taki, że o ile wcześniej, kiedy mieliśmy dzielenie i kończyły nam się cyferki do góry, to kończyliśmy działanie, mówiliśmy, że jest jakaś reszta. W ułamkach dziesiętnych okazuje się, że możemy dopisywać na końcu ułamka dziesiętnego tyle zer, ile tylko potrzebujemy. Pewnie na przyszłość nie będziemy już dopisywali do góry tych zer, ale pamiętamy, że one tutaj są. Nawet jeżeli ich nie widzimy, to tych zer mogę dopisać ile tylko potrzebuję, więc będą za każdym razem po naszym wyniku odejmowania spadały kolejne zera. A zatem, jeżeli mam ułamek 5 ósmych, chciałbym go zamienić na ułamek dziesiętny, to zamieniam na dzielenie 5 dzielone przez 8. Żeby łatwiej mi było rozpocząć to dzielenie, to zacząłem od tego, że dopisałem już 5,0, czyli jedno 0 już sobie wpisałem, ale tylko tak na początek, żeby dobrze, wygodniej było zacząć. Ile ósemek w 50? No oczywiście 6. 6 razy 8 to 48. Odejmujemy, 50 odjąć 48 to 2. No i dopisujemy 0, czyli spada z góry kolejne 0. Ile ósemek w dwudziestce? No oczywiście 2. 2 razy 8 to 16. Odejmujemy, 20 odjąć 16 to 4. No i spada kolejne 0. Ile ósemek w 40? Oczywiście 5. Do góry już jest to 5 napisane. 5 razy 8 to 40, czyli bez reszty. I to oznacza, że 5 ósmych to inaczej 0,625, czyli 625 tysięcznych.
Ale możemy też wykonywać takie właśnie dzielenie. Wczoraj, kiedy rozwiązywaliśmy zadania z dzielenia, zawsze tych cyferek było odpowiednia liczba tutaj do góry. A dzisiaj zobaczmy, jeżeli chciałbym podzielić 1,3 przez 4, ile czwórek zmieści się w jedynce? No oczywiście żadna, ale w trzynastce zmieszczą się już 3. 3 razy 4 to jest 12. I jeżeli odejmę, to będzie 1, ale pamiętamy, że tutaj za trójką tak naprawdę jest tyle zer, ile tylko potrzebujemy. A zatem od razu spada nam pierwsze 0. Ile czwórek w dziesiątce? Oczywiście 2. 2 razy 4 to 8. 10 odjąć 8 to 2. I możemy dopisać kolejne 0, które spada z góry. Ile czwórek w dwudziestce? Naturalnie 5. 5 razy 4 to 20. No i nie mamy reszty. To oznacza, że 1,3 dzielone przez 4 to jest 0,325, czyli 325 tysięcznych. I teraz czas dla Was. 1 czwarta to inaczej 1 dzielone przez 4. Jeśli oglądacie ten film, to proponuję zatrzymać na chwilę. Weźcie kartkę, długopis i wykonajcie takie właśnie dzielenie. 1 dzielone przez 4. Oczywiście mam nadzieję, że otrzymaliście taki sam wynik jak ten, który na filmie. Wynik tego dzielenia, czyli 1 czwarta, to 25 setnych, 0,25. Czas na kolejny przykład. I znów proponuję, zatrzymajcie za moment film i wykonajcie dzielenie 3 dzielone przez 8. Gdy będziecie gotowi, to uruchomcie film dalej. No 3 ósme to oczywiście 375 tysięczne, czyli 0,375. Jeśli otrzymaliście taki sam wynik, to świetnie, gratuluję Wam. Kolejny przykład. 14,7 dzielone przez 5. I znowu chwilka dla Was. Naturalnie wynik to 2,94. Kolejny przykład. 25,5 dzielone przez 6. Zatrzymajcie film.
Pewnie Wy też otrzymaliście taki właśnie wynik. 4,25. I ostatni, najdłuższy przykład. 13,9 dzielone przez 8. Z tym przykładem było na pewno więcej pracy, ale mam nadzieję, że otrzymaliście taki sam wynik, jak widzicie teraz na filmie. 1 i 7375 dziesięciotysięcznych. Mam nadzieję, że to nie jest trudne dla Was, że świetnie już to opanowaliście. Zapraszam do wykonania kolejnego zadania i dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się jutro w kolejnym naszym nagraniu, w kolejnym naszej lekcji. I będzie to ciąg dalszy tego, o czym mówiliśmy dzisiaj, ale coś ciekawszego, kolejny etap nauki. Do zobaczenia.